Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Yy, Z tej strony Adamiak oczywiście, ale to nie jest odcinek z Marglonem, tylko to jest odcinek z betowania. Pierwszy na moim kanale to jest z betowania odcinek. Mam nadzieję, że seria się przyjmie. Oczywiście skiny mam już tam jakieś zakupione. Oczywiście nie wszystkie, ale jakieś tam mam. Tutaj mam tyle skinów na razie. A to jest spowodowane po prostu tym, że yy, nie wiem, jakie kupić, jakie dokupić. Bardziej bym powiedział. Dlatego po prostu takie mam na razie. Ale to spokojnie, kupię sobie jeszcze jakieś skiny, bo yy, zostało mi jeszcze na pejsie trochę hajsu. Oczywiście kupuję tutaj na G dwa kropka com. Szybko dostarczają, nie trzeba czekać siedem dni, więc naprawdę polecam. No i dobra, leci losowanie i przegram to losowanie. Nie, wygram to. No dobra, nice, wygrałem. Pierwszy bet siadł. Pierwszy bet siadł. Oczywiście no, pierwszy na odcinku, ale to jest drugi yy, dziś. O, tutaj też wygrałem. No dobra, jakiś florin tutaj wjechał za trzydzieści centów. Tak więc yy, czas tutaj go wyjaśnić chyba, tak mi się wydaje. Czas go wyjaśnić. Dobra, tutaj osiemdziesiąt sześć centów. Pula ile była warta? osiemdziesiąt dziewięć i jakaś skrzyneczka poszła na prowizję. Dobra. Gotowość do wymiany. No i akceptujemy wymianę sobie. Oczywiście yy, potwierdzam sobie na apce na telefonie tokenem moim. No i git, ok, odebrane. Yy, tak więc teraz sobie czymś zabetujemy. Ok, może sobie zabetujmy na przykład, jak on wjechał za trzydzieści, to mm, za, za tyle? Za dwadzieścia cztery? Dobra, za dwadzieścia cztery możemy wjechać. Yy, I ok. Już sobie potwierdzam na telefoniku, do tego nie widzicie, ale tak właśnie robię. Oczywiście na apce mobilnej Steam. Cały czas mam ją włączoną, żeby było szybciej, żeby nie musiał yy, cały czas tego tam ładować. Ok, yy, dobra, wjechałem, mam czterdzieści pięć procent. Ym, wyloguję się i zaloguję jeszcze raz, dlatego że ym, miałem buga i tutaj nie było widać mojego niku. Yy, Onion Pot nie było widać, tylko było widać yy, Dice Game, to jest kijowe. No ale dobra, już jest ok. Yy, mam tutaj wygranych betów ym, dziesięć. dziesięć betów wygranych na razie, jak mam. Jak na razie. Może jest to mało, ale na drugim koncie moim mam sto trzydzieści, więc łącznie tam sto czterdzieści coś betów jest, tak? Mam nadzieję, że to też wygram. Chociaż na to się nie zanosi, bo mam mniej procent.
Ale czy, czemu nie wjechałem na przykład mm, więcej niż ten... O! Czemu nie wjechałem więcej niż ten typek? Czemu? No, dlatego, że yy, na tej stronie wolę mieć po prostu... Yy, wolę nie mieć najwięcej procent. Wolę mieć jako drugi najwięcej procent. O. Ale tutaj nie wiedziałem, że ktoś wejdzie, no więc tutaj ten. Ale dobra, dwadzieścia dwa procent to nie jest yy, mało. dwadzieścia dwa procent to jest dość dużo, więc mam szansę i tak na wygranie tego beta. Tutaj typek wrzucił już jest pięćdziesiąt pięć. A, Feniks. Feniksy wrzucił. Dobra, to nalepkę bym z chęcią sobie wziął. Te skrzyneczki też. No co tu dużo mówić, no. Chciałbym zgarnąć tego beta, byłoby fajnie. Ale raczej tego nie wygram. No, wygra ten typek, co postawił pięćdziesiąt pięć centów raczej. No, tak jak mówiłem. Mm, tak to jest właśnie. Dobra. Tutaj jakiś typek pisze o jebcie Florena. No, niestety nie udało się. Więc zaraz skleję kolejnego becika. Yy, tym razem takiego troszeczkę za pięćdziesiąt cztery centy. Myślę, że to będzie odpowiednio. No i dobra, sobie potwierdzamy od razu. Yy, potwierdzamy sobie. Już potwierdzenie mi przyszło. Zaproponuj wymianę. No i dobra. Yy, zrobione. Nie musisz już niczego potwierdzać, tak więc ja już jestem w puli, wbiłem za sześćdziesiąt jeden centów. No dobra, tutaj ktoś ciśnie tego Flarena, który właśnie przegrał beta też. W sumie ja też, ale cicho. Yy, Okej. Mm. O, It's Me wrzucił tutaj pięćdziesiąt trzy centy. Spoko, skiny całkiem. Takie do betowania idealne na tej stronie oczywiście. Yy, nie, nie chodzi mi o jakieś takie duże pule, tylko właśnie takich małych pul, to takie skiny jak on wrzucił są idealne yy, do betowania. Tak samo moje na, takiej, na tej stronie akurat są naprawdę fajne. O, to jest ta nowa Exo. Exo. Mm. Jeszcze w sumie nie wiedziałem, że to jest ta nowa. Nie, nie zwróćcie na to uwagi. Okej, yy, może przejdźmy na razie do tego, do G dwa. Nie wiem. O, to jeszcze ktoś dołączył za osiemnaście. Mam najwięcej procent. Trochę słabo, więc pewnie przegram. No dobra. Mm. Okej. czterdzieści sekund do końca. A co tutaj może kupię? Tego skauta. Nie, bez, bez G dwa Shield. Po co mi to? Bez, bez powodu tego nie biorę. A to tylko będzie więcej hajsu brało. Dobra, więc tutaj sobie Passive Card bierzemy. Zapłać. O, ktoś jeszcze wbi-. O nie, no nie. Serio? Serio? Za trzynaście euro. No już mógł sobie darować, nie? Mógł sobie już darować ten Ninjak. Za trzynaście euro, żeby wjeżdżać. Ja pierdzielę, jakie to trzeba mieć... No nie. Na pulę jeden dolar trzynaście. Serio.
Serio, naprawdę. No, po prostu debil, tyle. Mm. Naprawdę debil. Flaku to za czterdzieści centów był. No. A trochę, trochę idiotą z tego typa. A to już, y, zobaczmy sobie, po ile jest S S G Darkwater. Yy, bo jeszcze nie wiem, po ile to jest w sumie, ale chcę sobie to kupić do betów. Dobra. S S G Darkwater. Mm, osiemnaście centów. No to się nie opłaca. Przykro mi. A to się nie opłaca. Mm. Okej, tak więc teraz wjadę sobie P dwieście pięćdziesiąt wjadę tym. Mm, Hive. Hive. Yy, dobra. Okej, sobie teraz wjadę. Już zaraz potwierdzam. O, tutaj ktoś za trzy centy wjechał, żeby pulę rozpocząć, na pewno. No i dobra. Wjeżdżam. Tym P dwieście pięćdziesiąt Hive. Ok, już poszło. Oferta poszła. Yy, no już jestem w puli. Ok, może sobie wejdę teraz na G dwa. O, ktoś wbił za jeden siedemdziesiąt euro taką kapsułą. Sticker Capsule dwa. No, nie powiem, żebym to zgarnął, nie? A jakbym to zgarnął, byłoby fajnie. Dobra, nieważne. Hive. Weźmiemy sobie tego Hive'a, tego P dwieście pięćdziesiąt. Mhm. Ja mam jakie tutaj... Yy, to jest minimal wear. To, tam ten jest po sześćdziesiąt coś centów chyba? Coś takiego. No, coś takiego jest. Jest dobra. Chwilę płatności. No i okej. dwadzieścia trzy sekundy. Do końca beta. Mam nadzieję, że to wygram. Przydałoby się, przydałoby się. Jeszcze ktoś wjechał za trzynaście centów. Jedna czwarta należy do mnie tutaj. Mam dwadzieścia pięć procent szans. No i co? No przegram to raczej. No niestety przegrałem. Mm. Niestety przegrałem. Wygrał jakiś typek, co dał, y, czterdzieści centów, więc no, tak to jest na tej stronie. No dobra. Y, myślę, że to będzie ostatni raz bet. Widzimy się po prostu, jak się rozpocznie. Okej, tutaj jesteśmy w kolejnym, w kolejnym becie. Jest to ostatni bet na ten odcinek. Yy, no i okej. Mamy tutaj naszego beta. Tutaj potwierdzam sobie, yy, to sobie kupiłem, to sobie teraz kupuję. Teraz potwierdzam. No i dobra, sześć sekund, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i losowanie. Kto wygra?
No niestety, kurde, nie ja. Ja pierdzielę, no. Szkoda. Bardzo wielka szkoda. Cholera jasna. Dobra. To by było na tyle. Mam nadzieję, że do kolejnych odcinków widzimy się w kolejnych. Elo.